Znaczy no upartego to by się dało przejechać wąskim samochodem między...
Ale szerokim się nie da, ja nie mogłem. Musiałem przekroczyć linię podwójną ciągłą, żeby tędy przejechać.
No tak, ale to wie pan, to wszystko trzeba udowodnić.
Słucham?
Wszystko to trzeba udowodnić.
Słucham?
Mówię, że każde wykroczenie trzeba udowodnić.
Tak? To nie jest wykroczenie?
To, że ktoś przekracza linię ciągłą.
Tak?
A po co pan mnie nagrywa?
Po to, żeby złożyć skargę. Rozumiem, że samochody zaparkowane wzdłuż linii ciągłej przed przejściem dla pieszych zagadką nie stanowią zagrożenia w rozumieniu Straży Miejskiej, tak?
Decyduje o tym strażnik.
Rozumiem. Dobrze. Ja poproszę o wykładnię panią komendant. Już miałem przyjemność z nią rozmawiać, jest merytoryczna. Czyli rozumiem, że Warszawska Straż Miejska nie usuwa pojazdów sprzed przejść dla pieszych pod szkołą na ulicy Zoltana Balo 1. Zaparkowanych wzdłuż linii ciągłej. Bo panowie strażnicy uznali, że tutaj wszystko jest ok, nie ma zagrożenia.